A miotła. Jest
Jak miłosny list, gorący pocałunek. Kawałka, prezent na Dzień Kobiet.
Jeszcze mogę. Nie mogę.
Wjeżdża Sebu z Albanii.
Jo tam, kurde, kurde.
Sylwia wpłacił 3 złote. Mariusz, ruchaj mnie na maksa.
No i super. A idemo sad. Idemo sad.
Ile już było takich numerów o dziwkach, burdelach, jebać ten szlam. Nastąpił koniec jebanego ścierwa. To jest kawałek dla prawdziwych dam. Kochamy tylko prawdziwe kobiety, kiedy z naszymi dziećmi idą na spacer. Mamy dla was korony ze złota, bo należą się każdej dobrej matce.
Kurwa, rozpalam od razu po chacie.
Pali papierosa z ziomkami pod blokiem. Zapomniała na